Dzień dobry, dzień dobry, a my z Jolusią siedzimy. Joszulka, koszulka, śledzik. Kwiatek nam się ładnie rozwinął. Zobaczcie, jak urósł ten kwiatuszek. Podlewam go i chyba będzie kwitł. O, proszę bardzo. Chyba będzie kwitł. A ja sobie siedzę na balkoniku z samego rana. Dzisiaj środa. Jak to nagrywam, kochani, zapowiadają burzę. Mam, dostałem alert żółty, że mocne opady deszczu, nawet z gradobiciem. Kawuśka jest, sprzęcik jest, mango jest. Ja również jestem. Cześć. Przepraszam, dzisiaj z rąsi nagrywam, bo nie miałem jak wziąć ze sobą selfie sticka, ale tak tylko na krótko się chciałem przywitać. Kawuśkę jeszcze mam, kubeczek jest, więc życzę pysznej kawki, dobrego dnia, dobrego śniadanka i po prostu dobrego dnia. Co, Jolusia, chciałabyś wyjść, dziewczynko? Już cię wypuszczę, poczekajcie, bo Joszulka chciałaby wyjść. Joszulka, koszulka, śledzik. O, ona jest tutaj. No, chcesz już wejść do domku? No dobra, no to puszczamy do domku. Dobrego, fajnego dnia jeszcze raz wam życzę. Do zobaczenia później, oczywiście będziemy nagrywać. No, kawka już wypita, kurierek przyszedł, kochani. Za oknem deszcz grzmi, także może się wreszcie zmieni pogoda, bo my upału nie, nie cierpimy, nie znosimy, zwłaszcza ja. Cześć. No dosyć mocno pada, także za chwilę się wyjdzie na balkon, będzie czym oddychać. Taki malutki unboxing, właściwie już pozwoliłem sobie wcześniej otworzyć yy, taką listonoszkę. Nie wiem, czy ktoś pamięta, bo w niektórych y, województwach w ogóle zauważyłem, nie, nie noszą, a to jest bardzo pożyteczne. Tutaj u nas, no to naprawdę co druga osoba taką nosi. I taki mi Danusia kolor wybrała, mój ulubiony, bo ja lubię niebieski lub taki jasny, niebieski, błękitny, o. Bo to wiecie, podobno się z facetem o kolorach nie rozmawia. Sinsaya, bardzo taka fajna listonoszka. Jak widzieliście, nieraz ja idę na zakupy. No może mi się uda jedną ręką tutaj otworzyć. Pasek jest regulowany. Tak się ona prezentuje w całości. Mała jest, bo jeszcze chciałem sobie kupić taką większą, wiecie, ale no akurat w tym momencie, jak robiłem zakupy, to nie było. A mam jeszcze taką ciemną, ale ona już jest taka starsza, troszeczkę sfatygowana, więc sobie zmienię na tą. Mi się wydaje, że kolor jest jak najbardziej fajny, paski czarne, listonoszka niebieska, piękny kolor, lubię niebieski. O, słyszeliście? No, gdzieś tam, gdzieś tam walnęło, także Spróbuję to jedną ręką otworzyć i Wam pokazać. Nie wziąłem sobie cholera selfie sticka. Przepraszam, z rąsi nagrywam, więc to nie będzie taki kadr, jakby trzeba było, żeby był. Jakby się prosiło o dobry kadr. No nie jest za duża. Właściwie jest taka sama jak, jak ta moja starsza. Ciemna taka, w ciemnym kolorze. Troszeczkę mi się wydaje, troszeczkę bardziej rozciągliwa, więcej rzeczy się może zmieścić. Przegródki z jednej strony, tutaj zameczek, można sobie włożyć jakieś dokumenty. Kieszeń mamy wtedy, kochani, wolną. Kieszenie w ogóle mamy wolne, bo może się zmieścić smartfon, tak jak ja mam elektronika, no to elektronicznego papierosa, to sobie tutaj mogę włożyć, liquid też tutaj, dokumenty jakieś tutaj, proszę bardzo, wszystko się zmieści i kieszenie są wolne, klucze jak ktoś ma, chociaż ja często nosiłem na smyczce, no ale jakbym, jak mam teraz taką listonoszkę, to to kochani, świetnie się sprawdza, także ja tu jestem bardzo zadowolony. Polecam, tylko polecam sobie też kupić większe, jeśli ktoś dużo nosi jakichś dokumentów z biura do biura, wiecie, no różnie tam. Każdy kupuje wedle swojego uznania. Ja na razie mam tą, ale jak kupię sobie taką większą, pojemniejszą, to też Wam pokażę i być może ktoś sobie też kupi, bo to jest naprawdę świetna sprawa. Dlatego, że wiecie, no, no wszystko jest wolne. Kładziemy sobie na ramię, przekładamy tak jak ja nosiłem, tylko w tej chwili nie będę tak przekładał, bo, bo mi ciężko jedną ręką, ale wszystko jest puste. Kieszenie są puste, można łatwo odnaleźć wszystko, co mamy, telefon, klucze, monety, a tak to się, wiecie, zbiera w tych kieszeniach i w kieszeniach obładowane czasami nie można usiąść, bo, bo smartfony są duże i dobrze, że są duże. Ja lubię duże smartfony. Ten, który mam, to jest sześć i cztery dziesiąte cala, a lubię jeszcze większe, także wiecie, no ciężko nawet usiąść z takim smartfonem, gdzieś tam są jeszcze monety, jakieś dokumenty, coś się pognie, a tak kieszenie mamy wolne, luzik, bluzik, jak to mówią. Także ja, ja jestem bardzo zadowolony i tak się zastanawiałem, czy wam to nakręcić, czy nie, czy wam to pokazać, bo to właściwie nic takiego wielkiego, drobny zakup, ale może komuś przypomnę o takich listonoszkach i może ktoś sobie kupi, powie, faktycznie ja też zapomniałem, zapomniałam, chyba sobie kupię. Także chciałbym, żeby tak było, bo, bo po to robię te vlogi, po to pokazujemy różne towary, żeby, no żeby komuś ułatwić wybór, żeby ktoś po prostu nie wyrzucił pieniędzy w błoto, zobaczył najpierw, jak to jest i posłuchał tego, kto kupił, a nie dostał, bo recenzja jest y, raczej pierwsze wrażenia, nie jest w żaden sposób sponsorowana, kupiliśmy za własne pieniądze. Chwalę, jestem zadowolony. O, ostro, ostro teraz daję, ostro daję. Może mi się uda na balkon wyjść i to pokazać. Także do zobaczenia na balkonie. A tam jest kukulek. O. Kukulku, nie bój się, nie bój się, kukuleczku.
O, i jeszcze tak pokażę. Mnie się bardzo podoba. No i zgodnie z obietnicą jestem na balkonie. Zobaczcie, jak, jak mocno zasuwa. Także będzie czym oddychać. Czekaliśmy wszyscy na ten deszcz i w końcu żeśmy się doczekali. Także ja się też bardzo cieszę. Jak ktoś jest, to pamiętajcie, ja wiem, że to jest niby oczywista sprawa, ale no taka oczywista, że znowu kogoś poraził piorun, bo ktoś stał pod drzewem. Nie stójcie pod drzewami. Lepiej już po prostu iść, zmoknąć na tym deszczu, ale iść i dojść żywy, cały do domu, niż się chować pod drzewem. Były, były wiadomości takie, że kogoś poraził piorun. Także lepiej iść i zmoknąć. A najlepiej siedzieć albo jest, jesteście w pracy, albo jesteście w domu. To jesteście raczej bezpieczni, kochani. Cieszmy się, że ten deszczyk pada, bo ja nie cierpię upałów, po prostu źle je znoszę i jak tak mocno pada, to ja bym się jeszcze rozebrał, bo mi tak dogrzało, że szok. <laughs> Dobrego dnia, kochani. Wracam do obowiązków domowych. Tylko tak na chwilkę chciałem coś ponagrywać do was i, i pożyczyć wam dobrego, mokrego dnia bez upałów. Chociaż nie, nie wszystkim właściwie, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, że są ludzie, którzy, którzy lubią upały. Była taka jedna tutaj koleżanka moja, która mi pisała, że dopiero jak jest trzydzieści, znaczy nie tutaj, tylko na Instagramie, jak jest trzydzieści pięć w cieniu, to ona dopiero dostaje energii do życia i ochoty. Także lubią, są ludzie, którzy lubią takie skwary, no. Ja niestety nie. Mnie się gęba cieszy, że tak fajnie pada. Trzymajcie się, cześć. A i bezpiecznych wakacji, pamiętajcie o tym. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Dzień dobry, dzień dobry, witamy, wakacje.
Witamy wakacyjnie.
Witamy wakacyjnie, my się, kochani, szykujemy do kina tutaj naszego. Proszę bardzo, nie muszę już nic mówić więcej. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. A kino nazywa się Nawojka.
Tak, kinowo.
Idziemy, bo to kino takie z tradycjami. Tutaj w Lipnie idziemy, bo dzisiaj jest darmowe kino dla dzieci.
Tak, dla dzieci dzisiaj jest seans, także wybieramy się.
No, ten ładny kuc, te dwa kucyki, no to już wiadomo, czyje są.
Tak, gdzieś tam na tych kucykach siedzi jej, ale zaraz uratujemy Kajusie.
No. No, zaraz uratujemy Kajusie. No i my się, kochani, wybieramy do kina. Jeśli będzie taka możliwość, to się coś nagra w kinie, bo ja sam jestem ciekaw, jak odnowili, bo to kino jest odnowione.
Nie, Kajusia już mówi, że nie można nagrywać w kinie, tak?
Nie można już nagrywać?
Nie.
No, no to także tylko, tylko tak chcemy pokazać.
Tak. Później coś więcej opowiemy o kinie.
No, a my teraz się spieszymy, bo już nas czas goni.
Tak, chcemy dobre miejscówki zająć.
No, do zobaczenia, kochani, później. Pa!
Witamy serdecznie, popołudniowa pora, jest dziewiętnasta, nie okłamuję, dwadzieścia dwa. Zaczynamy vlogowanie. Chcieliśmy wam powiedzieć, że burza u nas była, ale delikatna, delikatna, no nie taka mocna, omija nas i bardzo się z tego cieszymy, bo wiecie, nigdy nie wiadomo, jak się burza rozpęta, gdzie pójdzie, gdzie piorun uderzy, także nie ma, tak jak wam dzisiaj mówiłem, uważać, nie stawać przed, pod drzewami w trakcie burzy.
Była u nas burza, ale tak, nie taka mocna.
I to niby jest, niby wszyscy o tym wiedzą, ale podawali w telewizji, że ktoś został porażony przez piorun, bo stanął sobie właśnie pod drzewem. A od tylu się czasu mówi.
Mhm.
Jak widzieliście, byliśmy sobie w kinie na darmowym seansie.
Tak, i właśnie, właśnie wzięło nas na wspominki, bo to kino zrobiło na nas wrażenie. Jest po takim dosyć sporym remoncie w tej chwili.
No.
No i właśnie chcieliśmy Wam trochę opowiedzieć na temat tego kina. Nie za wiele, bo...
Nie za wiele, ale, ale chcielibyśmy, naszym celem um, mówienie o kinie Nawojka w Lipnie jest to, że wiecie, to kino ma swoje, swojego ducha takiego. Niesamowita atmosfera po pierwsze, po remoncie, nie wiem jak było wcześniej, bo ja nie byłem wcześniej, ale teraz jak widzę fasadę budynku, jak widzę w środku jak jest zrobione, wydali cztery i pół miliona złotych, to jest kawał pieniędzy, na pewno się władze postarały o to i na pewno to nie było, nie przyszło im lekką rączką, także brawo, brawo za to, że, że ktoś myśli o takim zabytkowym kinie z tradycjami,
Mhm. Mhm. Dokładnie. Tym bardziej, że kiedyś, kiedyś um, budynek tego kina był, był prawosławną cerkwią.
cerkwią, prawosławną cerkwią, od tego się w ogóle zaczęło, później został, zdaje się, przekształcony
Tak, później, później w latach dwudziestych, trzydziestych przeznaczono na dom ludowy, a dopiero później ten budynek stał się kinem.
mhm. kinem. Także taka była historia od samego początku tego. Tam wam podeślemy zdjęcia. Ja też kręciłem troszeczkę filmów, jak widzieliście, przed, przed kinem, ale tylko króciutko, bo przyszliśmy prawie na styk i musieliśmy się spieszyć.
No, dokładnie.
Następnym razem jak będziemy...
Ale dobrze, że byliśmy wcześniej właśnie, bo zajęliśmy sobie fajne miejscówki i...
Tak, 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 tak. I wiecie, i dla, dla dzieci też atrakcja, bo wakacje, bo seans za darmo. Była bardzo miła atrakcja dla dzieci przed seansem. Był pan, który to wszystko prowadził. Jeśli mi się uda kiedyś jeszcze tam się spotkać z tym panem, który to wszystko organizuje, To bym wam chciał pokazać, na poddaszu jest zrobione również, odremontowane, odrestaurowane wszystko i jest Muzeum Poli Negri.
Tak, jest Muzeum Polin.
Tak.
Jeszcze tam nie byłam też, bo to wszystko świeże tak naprawdę, ale chętnie pójdę zobaczyć, jak to wszystko teraz wygląda.
Świeże, bardzo świeże. No, także pójdziemy z Danusią, wybierzemy się, przy okazji coś nakręcimy. Mam nadzieję, że nam na to pozwolą, żeby można było sfilmować to Muzeum Poli Negri i y, widzieliśmy tylko na zdjęciach. Mm, tak jak mówię, jeśli się spotkam z tym panem, który to wszystko organizuje, to wam, kochani, pokażę. Dlatego, że warto, wiecie, robię ten materiał po to właśnie, żeby pokazać, że jeśli władzom danego miasta, miasteczka, czy nawet wsi zależy na czymś, czyli na reklamie, czyli na kultowaniu, na kulcie tradycji takiej, że mamy coś, co ma na przykład dwieście lat, proszę zobaczcie, jak wygląda w tej chwili.
Mhm. Mhm.
I to jest naprawdę wielki szacun dla takich władz, że jednak nie mówią, że nie ma pieniędzy, że na nic się nie da złożyć, nie da się nic zrobić. W Lipnie władze pokazują, że jednak da się zrobić. Tylko trzeba chcieć i, i tutaj brawo dla nich właśnie, bo kino zupełnie inaczej wygląda. Zobaczycie, podeślę wam zdjęcia na koniec, wkleję zdjęcia, jak wyglądało kiedyś, obskurnie, jak wygląda w tej chwili. Tak jak mówię, cztery i pół miliona, prawda?
Tak, przeznaczono cztery, około cztery i pół miliona na, na remont.
Mm, no, to jest dużo.
Także no, już spora suma.
To, to jest bardzo dużo. Ja, no i jak ktoś będzie jechał przez Lipno albo ma kogoś tutaj znajomego i przyjedzie, a oglądnie naszego vloga, to do tego pana, który właśnie tym wszystkim się zajmuje, czyli, czyli tymi, wiecie, takimi przedstawieniami. To były takie przedstawienia dla dzieci przed filmem, różne konkursy, coś można było wygrać, a dopiero później film dla dzieci. Yy, to od niego właśnie wiem, że pierwszego sierpnia również będzie darmowy film, ale jaki?
Film jakiś, ale, ale co dokładnie, to jeszcze nie wiemy.
Nie wiem, to nie będę mówił, bo jak się skontaktuję z tym panem, to się wszystkiego dowiem. Yy, także
Pewnie będzie też gdzieś tam na, na Facebooku, na stronie
na pewno będzie, na pewno będzie. Wiecie, uważam, że to taka reklama tego kina, nie?
Lipna. Mhm.
To powinna być.
No pewnie, że tak. A jeszcze ciekawa jest nazwa, pochodzenie nazwy tego kina.
Powinna być taka reklama. A, właśnie, Danusiu, no.
Kino, kino, kino nazywa się Nawojka.
Nawojka.
A może niektórzy wiedzą, niektórzy nie, że to, je, że to była, mm, Nawojka to była postać y, uchodząca za pierwszą polską studentkę.
No. No.
No i właśnie mm, <laughs> legenda głosi, że ta Nawojka była córką burmistrza tutaj z naszych okolic. Mm. I w ówczesnych czasach nie było, kobiety nie mogły
No tak.
No nie mogły być aktorkami i studiować nie mogły, no.
studiować. Nie mogły studiować. Chodzi o studia, że nie mogła być studentką. W związku z tym ta Nawojka posunęła się do podstępu i w przebraniu chłopca rozpoczęła naukę na Akademii Krakowskiej.
Na Akademii Krakowskiej, o, z mojego rodzinnego Krakowa.
No, ale później okazało się, że jednak to jest fake, <laughs> że to jest jednak dziewczyna. No i za to groziła jej, groziła jej śmierć na stosie.
No. Śmierć na stosie, wyobrażacie sobie, jak to dawniej podchodzi do tych spraw? Za to, że kobieta studiuje i chce być aktorką?
No, ale na szczęście uniknęła tej kary, bo poszła do klasztoru.
No, uniknęła, uniknęła. O. Czyli to jest taka, taka ciekawostka właśnie.
Także taka ciekawa historyjka. Mhm.
Dobrze, że o tym powiedziałaś, bo, bo ja bym zapomniał z tego wszystkiego o tym powiedzieć, a to jest najważniejsze właściwie.
No tak.
No bo kino Nawojka, ktoś by, każdy mówi, no kino Nawojka, dobrze, ale skąd ta nazwa pochodzi?
<laughs>
No to teraz już wiecie i będziecie wiedzieć, co to znaczy Nawojka.
Nawojka. No, Nawojka to w ogóle imię żeńskie.
No możecie sobie również i tak, możecie sobie też to wygooglować, bo to, co my mówimy, no to, to jest poparte po prostu dowodami na to.
Mhm.
No. Także ja jestem też zadowolony. Chciałbym, żeby były, był większy repertuar w kinie, żeby to kino ożyło, żeby się tam ludzie spotykali, żeby były napoje na przykład, popcorny.
No, w przyszłości ma to być, ale, ale czy będzie, to się okaże.
Ma to być, no. I wiecie, żeby to tętniło życie, mimo że no ja tu nie jestem, że tak powiem, rdzennym mieszkańcem, wiadomo.
<laughs> No, zdecydowanie.
No, ale w moim rodzinnym Krakowie była kiedyś Kino Wanda. O takiej samej, jak nie o starszej tradycji, jak, jak Nawojka. I też z bólem serca wielu krakowian właśnie ubolewało, że to kino przestało istnieć. Tam się ludzie spotykali, tam tętniło życie, tam chodzili ojcowie, dziadowie do kina, tam się poznawali, chodzili na pierwsze randki i później ich dzieci też tam chodziły.
Mhm.
No i tak bym chciał, żeby było również z tym kinem tutaj. Żeby, żeby tętniło życiem i trzymam mocno kciuki za... O, to jest mój taki
No chyba nie twój, chyba nie twój.
rekwizyt.
<laughs>
Cicho, tam to się wytnie. <laughs> No, re- rekwizyt, to jest kotek Kajusi.
Kot, kotek Kajusi.
No, bo tak wiecie, jak się zabawka popsuje, no to
Ale ona nie jest popsuta.
nie jest popsuta? A głowa jej się rusza.
No widzisz, no to jest takie nowoczesne.
Aha, no, dać chłopu.
Nie, kotek jest na sprzedaż, tak jak właśnie Kajusia ostatnio robi, że swoje zabawki, swoje ubranka wyprzedaje gdzieś tam na Vinted, na O L X.
No.
No i w, tak.
Nie marnuje się, nie wyrzucamy po prostu zabawek, które się dziecku znudziły.
I w zamian sobie coś nowego kupuje.
No, no. Kupuję sobie w zamian za te pieniążki zarobione i... Także co do kina, no to tak, pierwszego sierpnia to już tak mówię, będzie na pewno darmowy, darmowy seans. Jak ktoś będzie przejeżdżał przez Lipno, Kujawsko-Pomorskie, przypominam, bo, bo Lipnów jest trochę, no.
Tak. Serdecznie polecamy. <laughs> Tak.
To, to zachęcamy, zapraszamy do zwiedzania. Pierwsze co, jak się wchodzi do kina, to się po prostu człowiek ma wrażenie, że się cofnął w czasie. Ponieważ jest taka atmosfera.
Właśnie, bo też nie pokazaliśmy tego pomieszczenia, jak się wchodzi do kina, prawda?
No, bo wtedy było dużo ludzi.
Dużo ludzi, nie chcieliśmy tam nagrywać, ale jak będzie taka możliwość, żeby tam właśnie pójść i, i, i no, zobaczyć tak, jak nie będzie faktycznie ludzi, no to, to pokażemy.
To byśmy chcieli pokazać. Tak, chcielibyśmy pokazać. Bo odremontowane zostało, niech to idzie w świat teraz. Niech idzie reklama tego kina, bo, bo świetnie. I tam są, wiecie, i aktorzy, którzy w tej chwili są na scenie, na deskach teatru, yy, aktorzy z kin, i, i to znani aktorzy, też bym wam tak chciał to wszystko pokazać.
Mhm.
No i to Muzeum Polinegry, no.
Pewnie. Jeszcze co roku jest właśnie tam organizowana taka impreza Pola i inni i wtedy na tą imprezę przyjeżdżają jakieś tam sławne osoby.
No, aktorzy przyjeżdżają.
Aktorzy, tak.
No. Bo Aleje Gwiazd to myśmy już chyba, yy, bo wiecie, mamy Aleję Gwiazd. I ja tylko, że ja nie pamiętam na tyle materiału, to nie pamiętam. Uuu.
Przyszła. A co masz? Kanapkę mleczną, Monte. A już taką jadłaś, czy nie?
No.
Czy pierwszy raz będziesz próbowała? Pierwszy.
Pierwszy raz.
No to dasz znać, czy, <laughs> czy dobra, czy niedobra.
No, to my, my mamy tutaj Aleję Gwiazd.
Tak, ale jak ta, tam na, na bulwarze, nad rzeką.
Kurczę, ja nie pamiętam już na tyle materiałów. Chyba filmowałem.
Bo, tak, ale to już dawno było, jeszcze chyba zimą, mi się wydaje, nie?
Chyba filmowałem.
To jeszcze taka była pora zimowa chyba.
No, zimą. Zimą było, było zimno. Będziemy się, będziemy się przechadzać tamtędy, to jeszcze raz przypomnijmy. Najlepiej to by było zrobić tak, żebyśmy mogli, mieli możliwość sfilmowania Nawojki w środku, na zewnątrz i później byśmy sobie poszli na tą aleję, bo wiecie, no tak mówię, zależy nam na tym, żeby to było rozgłoszone, bo pięknie tam jest w środku, naprawdę.
I właśnie tak, na ten bulwar. Mhm. Ale
To nie jest taka sieciówka, multikino, że wszystkie takie same, wiecie, yy, no, identyczne.
tak, bardzo klimatycznie, naprawdę.
Ma swój, swojego ducha w środku ma. Przynajmniej ja to tak odbieram.
Tak, ja tak samo. Wiesz co, ja sobie wyobrażam właśnie, żeby pójść do tego kina na jakiś fajny film mm, o takiej porze, wiesz, wieczornej, nie?
No. A.
No, <laughs> mega.
No.
Także może będzie kiedyś taka okazja, no to się przejdziemy.
No. Przejdziemy pewno.
No póki co mm, tych filmów w kinie jest bardzo mało. Teraz przez okres wakacyjny, no to dają dzieciom jakieś tam bajki, za darmo oczywiście to jest wejściówka wtedy.
Mało, no mało.
A dzieci jest naprawdę sporo chętnych, żeby, żeby pójść tak na, na jakąś bajkę.
Sporo było. Sporo było rodziców, tatusiów, mamusiów z dziećmi.
Tak, no, a to jest jakiś tam zajęć yy, różnych dzieci przyszły.
No. I dobry pomysł ktoś wpadł, żeby takie konkursy dla dzieci robić.
Tak.
Konkursy były tak, wiecie, ustawione, jako my dorośli patrzymy na to dorosłym okiem, że właściwie dzieci często wygrywały.
Mhm.
To, że one się, wiecie, to nie chodziło o to, że one przyszły na klasówkę i jest coś trudnego, one muszą wytężać umysły, tylko takie podchwytliwe, ładne, fajne pytania, łatwe znaczy, przepraszam bardzo.
Mhm.
No i, i dzieci wygrywały tam różne nagrody, jajka były i no.
Tak, bo to akurat była bajka ym, o kurce, nie?
No. O kurce, no, która znosiła jajka, no.
<laughs> Kur-, Kurka Turu. Ale fajna bajka, no, moż-, możecie sobie zobaczyć.
Kurka, o, kurka turu. No i bardzo wesoła. Także kto ma dzieci, to na pewno wie, o czym my mówimy i uwierzy nam, jaka to jest frajda iść na taki seans dla dzieci.
Mhm.
Z dziećmi. To jest niesamowite po prostu wrażenie.
No a my też czekamy na jakiś seans, żeby właśnie się przejść.
No, też byśmy chcieli, już, już, już niekoniecznie dla dzieci, tylko wiecie, dla dorosłych byśmy poszli z Danusią sobie, właśnie tak jak ty mówisz, na jakiś wieczorny seans.
Tak, no na jakiś fajny film by się poszło z chęcią.
Bo pew-, myśmy byli za dnia, a nie wiadomo, jak jest pięknie oświetlone yy, wieczorem.
Mhm.
No.
Z tego co wiem, to mm, cena biletu na jakiś tam film właśnie jest zbliżona do, albo nawet ciutkę wyższa do ceny biletów w Multikinie.
W Multikinie, no.
Ale, no, tak jak w naszym przypadku, musimy doliczyć koszty dojazdu do Włocławka, żeby dojechać do...
No, bo musimy do Włocławka dojeżdżać, dokładnie.
Więc akurat tutaj na to samo wyjdzie, jeżeli chodzi o, o cenę biletu, więc uważam, że, że to jest fajna sprawa, żeby tutaj...
Mhm, mhm. Bardzo fajna sprawa.
Tylko żeby ten repertuar jeszcze był bardziej rozbudowany. No póki co nie.
Żeby, no.
Póki co jest skromnie bardzo, ale, ale jesteśmy...
Skromnie bardzo. No ale, ale wiecie, my się do tego przyłączymy, jakieś swoje małą część włożymy w to, żeby, żeby to poszło dalej, żeby ludzie wiedzieli, bo, bo dużo ludzi przejeżdża przez Lipno, jadą do Włocławka, jadą w różne inne części Polski, przejeżdżając przez Lipno.
Mhm.
Ktoś może będzie oglądał ten materiał, może będzie chciał, powie, o, to zajrzyjmy tam, zobaczymy, jak tam jest.
Tym bardziej teraz przez e, wakacje.
Przez wakacje.
Ludzie jeżdżą właśnie z południa Polski na, na północ i...
Podróżują, także teraz taka reklama, żeby poszła i w świat, także was też, kochani, zapraszamy serdecznie do Lipna.
Mhm.
Okolica bardzo ładna, jest gdzie chodzić, jest gdzie pospacerować, jest gdzie zjeść. To nie jest, że to jest jakieś takie pyci, pyci, mała pipidóweczka.
Tak. Mamy restaurację bardzo fajną, elegancką, ale mamy też taką, powiedzmy, no taką zwykłe bary jakieś tam.
No. Inną jeszcze, taką, taką zwykłe. Także jest się gdzie nawet zatrzymać, nawet na jeden dzień iść, iść do kina właśnie i pochodzić po okolicach. Piękne, piękne okolice, fajne powietrze.
Mhm. No Lipno to małe miasteczko, około piętnastu tysięcy, około, no to tam niecałe powiedzmy.
No, no. piętnaście jest? Około. No ale nie dwa tysiące, albo tysiąc.
Ale, no, ale wiecie, komunikacja miejska jest, taksówki są, jak chcemy, jak chcemy jechać do większego miasta, to również nie ma problemu, bo są autobusy.
Tak, rozbudowane jest to świetnie. Mhm.
Oczywiście tutaj mówię o, o akurat o terenie kujawsko-pomorskim, o naszym województwie, że z tym nie ma problemu, żeby jechać do Włocławka, czy do Torunia, czy, czy do Grudziądza.
Nie ma.
W każdym razie no, połączenie jest super autobusowe, jakieś tam busy podmiejskie mamy, pociąg do Torunia mamy też, tak.
Pociąg jest. Do Torunia można pociągiem.
Jeszcze nie jechaliśmy, bo ta linia została od niedawna znów utworzona.
A,
Wcześniej była, ale przez pewien czas nie, nie była.
pojedziemy.
Teraz, teraz znów jest i, i można się przejechać. To też zawsze jakaś atrakcja.
No.
O, <laughs> łapka w górę.
O, tak wam Kajutek pokazał. Łapka w górę.
Kajusie się zgadza, prawda, Niunia?
Do Torunia pociągiem.
Dobre. A co zjadłaś?
No.
Aha, kanapkę mleczną Monte.
Kanapka. No i bardzo dobra.
Ale lepsza Monte czy lepsza Kinder? Czy porównywalna?
Obydwie smakują dobrze.
W smaku, w sensie w kremie lepsza Monte, ale w skórce lepsza.
Aha. Ta, ten biszkopt lepszy ten Kinder, tak?
No. Także kochani, to wam chcieliśmy dzisiaj opowiedzieć, jak się uda.
Mhm.
To tak jak mówię, z tym panem bym się chciał skontaktować, z tym panem organizatorem, z którym rozmawiałem przed kinem. Jeśli mnie ogląda, to pozdrawiam serdecznie.
O, pozdrawiamy, tak.
No, bośmy się wymienili, to znaczy ten pan mi dał numer telefonu i ja, on się spieszył, ja mu zapomniałem dać numeru swojego. Ale on, on, on ma namiary na mój, na mój kanał, także nie ma problemu.
To nic, ale to pewnie
Jeśli mi się uda z tym panem spotkać, to byłbym bardzo szczęśliwy, bo chciałbym, żeby, żeby zrobić dobrą reklamę i żeby to poszło w świat. Że mimo, że miasteczko nie jest duże, tak jak sama Danusia mówi, po około piętnastu tysięcy ludzi, ale że jest w tym miasteczku coś, co warto zobaczyć, warto poczuć, bo naprawdę myślę, że każdy to zro- zrozumie, że jest urokliwe miejsca, a zwłaszcza to kino.
ma swoje urokliwe miejsca. Pewnie.
Ma swojego ducha niesamowicie. Także więcej sfilmujemy, tak jak mówię, po tym spotkaniu. Chciałbym, żeby ten pan miał trochę czasu, to się dogramy i jak mnie pan ogląda, to pozdrawiam, myśmy o tym już rozmawiali, to pan o tym wie, nie będę się przypominał. To wszystko nakręcimy, sfilmujemy i tak jak mówię, niech idzie w świat. A my, a my idziemy teraz, idziemy do pracy, no, no niestety.
Oczywiście. No co, idziemy do pracy jeszcze, <laughs> niestety. Jeszcze obowiązki nas wzywają.
Jest, jest za dwadzieścia ósma, to znaczy dziewiętnasta czterdzieści. No i jeszcze, jeszcze będziemy pracować, no niestety, niestety, tak mamy. Taki mamy nienormowany czas pracy i tu nie chodzi o pracę w domu, bo to jest zawsze na okrągło.
No, tak czasami jest.
Dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy Was serdecznie, kochani, miłego oglądania, bezpiecznych wakacji.
Bardzo pozdrawiamy.
No, bardzo pozdrawiamy.
Ja też Wam bardzo dziękuję za bardzo, bardzo miłe komentarze.
No, no, Danuś jest bardzo miły, ja też również dziękuję, bo wiecie, jak się czyta takie komentarze, to myślę, że to każdego twórcę, każdego youtubera uskrzydla taki komentarz.
Jejku. No, bardzo jest mi miło.
Naprawdę dodaje chęci do tego, że wiemy, że dla kogo my to wszystko nakręcamy i dla kogo tyle czasu poświęcamy, bo to jest praca. Ja już o tym mówiłem, to jest praca. Jak ktoś nie wierzy, niech sobie skręci materiał dwadzieścia minut, jeśli w ogóle potrafi, i, i, i zmontuje i wrzuci do sieci. To jest naprawdę spora praca.
Ale słuchaj, ja uważam, że nawet nie ma o czym mówić, Tomek.
No.
W tych czasach to jest po prostu normalne, a po prostu niektórzy jeszcze o tym chyba nie wiedzą.
Nie wiedzą, a powinni się dowiedzieć.
Gdzieś tam utknęli w jakichś tam dawniejszych epokach może i
Tak, w dawniejszych epokach utknęli i, i, i jak im tam wygodnie, to niech tam zostaną.
tak, niech tam siedzą sobie i się smażą.
No. Trzymajcie się, a my się żegnamy z wami.
Żegnamy się.
O, robimy tak. Całujemy w rączkę.
I tak.
A wam życzę dobrego, fajnego wieczoru. I dziękuję za te miłe komentarze. Do zobaczenia, cześć.
Dzięki. Pa.